Jo w kolejnym odcinku z
Nie wiem, co to jest?
Sonic Adventure.
3.
Trójka nigdy nie wyjdzie.
O.
A wiecie czemu dx? Bo to jest gorsza wersja od oryginalnej. Musisz do wagoniku wejść takiego.
Jaki?
Tam gdzie chciałeś wejść, ja powiedziałem, że nie, tutaj nie.
Gdzie tu?
A nie, czekaj. Nie, nie do wagoniku. Musisz iść do łódki. Czyli łódka jest w tym budynku.
Gdzie tu?
No, w tym drewnianym.
Widziałem w drewnianym, to idę, idę.
Nie, no, to był drewniany.
Nie wiem.
Tutaj to tu musisz teraz. No, tu gdzie pociąg? Po pociągu idź. W stronę pociągu.
Tu jest.
W stronę pociągu. Tam masz pociąg.
Dobra, ciko, Hubert. Mądrala.
I obok schodów jest przejście tajne. O tutaj.
Mhm.
Zapomniałem, że te rzeczy są w tej grze w ogóle.
Bam. A career.
E-Series data. Beginning search.
Piękna muzyka, prawda?
Nie słyszę.
Fun fact z tą muzyką. Gra tylko raz, a miała grać na tym statku, gdy był na wodzie.
E-Series location confirmed. Unlocking hot shelter sector.
Zapomnieli tego zrobić. Taki fun fact, nie? Ta muzyka powinna teraz lecieć, a leci dalej muzyka Eggmana.
Let me up! Oh yeah.
Yes.
P.
O, musisz tu iść, no. I teraz pamiętasz, jak znalazłeś upgrade jet booster?
No.
To teraz musisz do tych innych drzwi iść i tam jest drugi upgrade. Chyba w prawo? A w lewo?
N.
Dobra, chyba w lewo.
N. Gdzie jest I?
I am the Eggman. Taka piosenka jest w drugiej części Sonic Adventure. I am the Eggman.
Ha.
O, drugi upgrade, bo żywota nie ma. Bardzo przydatny na tą misję.
Here's your laser blaster. Its blast damages enemies in a wide pattern.
Teraz możesz chyba o wiele dłużej trzymać ten pasek i niszczy wrogów. Znaczy to wcześniej robił, ale lepiej to robi chyba.
Gdzie by tu iść? Tutaj.
Nie stąd przyszedłeś.
No wiem. Tutaj.
Musisz teraz wrócić znowu.
Well.
Nie widzę. O.
Dobra, pamiętasz tam, gdzie poszedłeś do Amy?
Nie.
Tam, gdzie trzy pokoje były?
Tak.
To idź do środkowego pokoju.
Tak.
Zawołałeś pociąg, ale nie trzeba iść. Nie, do środkowego miałeś. To jest prawy pokój.
Ale Amy nie była w środkowym.
Ale powiedziałem, że tu gdzie trzy pokoje.
O.
Piąty i ostatni poziom, najtrudniejszy. I patrz, on o wiele dziwniej wygląda, widzieliście to?
Zniszczę.
To musi być speedrun, nie możesz czekać.
Ja, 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 ja. Woo, woo, woo!
40 pierścieni. Lucky.
Nie, skill.
Jeśli Tomek przejdzie ten poziom, to będę zdziwiony naprawdę.
Jak to? Racist.
Za pierwszym razem jak przejdziesz, to gratulacje. Po prostu.
Jaka mała się spina. <laughs> Co tu robić?
To drzwi podejść. Drzwi się powoli otwierają.
A serio. Cool efekt.
Tą dźwignię chyba możesz strzelić. O.
Co?
Już nie musisz strzelać.
Tu.
No. Prawie spadłeś do dziury.
Na. Chłopki.
Biegnij dalej. Jak myślisz, szybciej dałbyś radę w tym poziomie?
Może.
O, tutaj dużo pierścieni.
Dobra, po co mi tyle?
Tomek w dupie nice. Tomek na czas.
20 sekund!
Nice, nice. To jest bardzo długi poziom, więc sekundy się przydadzą.
Eee!
Salamander jakiś. Lataj, lataj. O, dobrze. A tutaj musisz stać w miejscu. Musisz nacisnąć ten guzik i stać w miejscu.
A.
Żeby to cię mogło podnieść. A.
Szybciej! Co?
No to jest głupie.
A.
Możesz strzelać w tym samym czasie chyba. U, elektryczna tarcza i ekstra życie. Nice, nice, nice.
Gdzie? Tutaj.
No, możesz strzelić ten guzik.
Szybciej.
Yes, sir.
Szybciej!
Już chyba jesteś daleko w poziomie. Poprzedzili cię.
To się rusza.
Pociąg teraz będzie.
Koniec levela.
Jedziemy.
O.
Zamieniłeś elektryczną tarczę na zieloną. Elektryczna była lepsza, bo przyciągała pierścienie.
Dobra.
I tak się straciłem.
Co tu robić?
Do przodu teraz biegnie. Pain item.
Co? What?
Oj. O, teraz na lewo możesz szybko iść.
A.
Z wagonów różne rzeczy. Co to to? Tutaj mi się pojawi.
Nic nie widzę, głupia kamera!
No, cały czas do przodu trzeba iść. O, tutaj masz checkpoint.
Kamera be like. Hi. Siema kamera. No co to za kamera?
Można obracać chyba R albo L.
Czemu nie mogę?
No, można tam. Można tam.
No już nie wiem, ta kamera mi tak pokazuje. No co to jest? Ta kamera! Nie, taka jest głupia, nie lubię. Naprawdę.
Może o, dobra.
No w końcu.
Udało ci się.
A przekam to przez kamerę, mówię wam.
Tak.
Jak ja mam tu wyjść? Co to jest?
Już jesteś prawie na końcu pociągu. No i co?
Nienawidzę pociągu.
Musisz ten guzik wcisnąć.
I co? Koniec.
I teraz speedrun. Kolejny. Tu masz checkpoint następny. Kliknij checkpoint, nie.
No, nie kliknąłem! Co za hitboxy?
No. I teraz będzie boss. Masz 47 sekund. Tutaj jest dużo pierścieni. O, jeszcze chwila przyszła tam.
Fajna kamera, guys! Fajna gra!
Dużo czasu można dostać od tych małpek.
Widzę.
I tam coś się odblokowało w tych skrzyniach, które zniszczyłeś.
Nie wiem, tutaj.
Speed Booster. W ogóle ulubiona gra Tomka to Sonic Speed Simulator.
No. Kiedy tak mówiłem?
On ma bardzo dużo rzeczy do zniszczenia.
No to przegrałem.
I on strzela dużo rzeczy.
Jeśli Tomkowi się to uda, to wow.
Nie uda się, nie mam czasu chyba. O.
Nie wierzę, udało mu się i nie zginął ani razu. Tomek jest mistrzem. No, tylko trochę czasu zajął. Bo nie wierzę, że Tomek przeszedł to bez śmierci.
E105 Zeta.
To jest prawdziwy gamer.
Rescue complete.
Time. A, ja chcę już iść, ja nie chcę.
No więc uratowałeś trzeciego brata, został tylko jeden.
Co? Szósta misja.
Nie, już szóstej misji nie ma. Teraz musisz wyjść z tego statku. No oczywiście do tego dziwnego musisz wyjść. Tutaj no.
Dziurka.
Nie wiem, jak to nazwać. Oktagon.
P. U.
I teraz będziesz wiedział, gdzie iść.
Nie.
Ja nawet nie muszę mówić.
Nie będę wiedział.
E105 Zeta rescue complete.
A, kacenka, no tak.
Units remaining.
<laughs>
Gamma.
Siebie też chcę uratować. Wiesz, co to znaczy?
O, jest tutaj. Jezu, ale wielki.
Beta.
I to będzie trochę ciężka walka.
Kap.
Musisz iść w jego stronę.
Fajna kamera, jak się obraca, ale nie wiem.
Mode change.
R albo L.
Znaczy nie chcę.
Tutaj ta kamera nie będzie potrzebna.
Nie. Wiadomo, że przegram o zero pierścieni, tak.
Oj, 3 minuty masz. To jest najlepsza muzyka w tej grze, oprócz głównej muzyki. Trzeba w plecy go uderzyć, tak jak właśnie Tomek zrobił.
Ej!
Trzeba poczekać, aż on zrobi tą szarżę swoją.
Racist!
I wtedy można go uderzyć.
Nie mogę!
Uderzyłeś go dwa razy i jeszcze chyba dwa razy zostały. Ale on będzie coraz silniejsze ataki robić. No, tę jego rakietę można niszczyć też.
Ja nie mogę. Już stał się wielki.
On robi ataki z Dragon Balla.
To teraz atakuje? Dobra, mam jeden dalej.
No, teraz można było w plecy go uderzyć. To była okazja.
Nie mogłem!
<laughs> Bardzo dużo postaci walczy tutaj, co myślicie?
Każda postać oprócz Tailsa walczy tutaj na zielonym. O tak z Dragon Balla. No, Amy walczyła z zielonym robotem. Przecież ty grałeś jako Amy.
Hiforgor.
O, ostatni hit został. Teraz on będzie robić naprawdę fajne ataki.
Nie! Oto uciekać!
Czasem te małe rakiety same się zniszczą.
Stop!
I teraz on ładuje super wielki atak. Wow.
A.
Kok.
Cock and balls.
Wygrałeś.
A, easy. Hi.
Uratowałeś swojego czarnego brata.
Uuu, murzyn.
Jest.
Mission complete.
Gratulacje, Tomek, przeszedłeś. Przeszedłeś historię Gamy. I teraz będzie cutscenka końcowa.
O, umrę.
Co się stanie z robotem?
Umrę, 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 umrę.
Najsmutniejsza cutscenka w całej grze. Nie.
O, skąd wiedziałem?
Strzelił w niego. I wyszedł z niego ptaszek.
Uciekaj! O, ptak. To się nagrywa? Biały ptak. I knew it. Co będzie kolejny ptak z niego? Zale wielkie. Zabiję ptaka?
Za bardzo się wszystkiego spodziewam tutaj. Ha, ta, fajnie, uhu. Przeszedłem, aha, ale krótkie.
Udało tobie się, brawo.
Ja nie chcę tego oglądać.
Nie da się go pominąć. Nie da się. Bo jest jakieś kolejne 2 godziny.
O, rozładował mi się akurat joystick. Hi.
Dobra, głupi soj.
A to jeszcze raz.
No nie bij go.
Oto ja. Oto ja.
Tak. Nie sosna, tak to nie było. To dopiero połowa tego.
Dziewczyna! Yorogawa Akiyosed Sumamuma.
Piłem. I co, smutne to było?
Nie. Ani trochę.
W ogóle fun fact, gdy się robił ekran czarny, to było widać wszystkie ptaki. Widzieliście to?
Nie.
I powiem wam tak. Jeden ptak niebieski to był ten Amy, co łaził za nią, ten baby ptak.
Baby Yoda.
I drugi ptak to wyszedł z tego czarnego robota i trzeci ptak wyszedł z tego czerwonego, różowy. No i prawda jest taka, że ptak z czerwonego robota i z czarnego robota to jest mama i tata, a ten ptak, co za nimi biegał, to jest synek ich.
Głupie, głupie, wychodzę. Szybciej.
Czyli no to była wszystko rodzina, dlatego tak reagował na to.
Kubo!
Musiałem wyjść, bo telefon dzwoni. Tak jak to były 3 minuty ciszy dla Gamy. Już nikt nie powróci.
Dobrze.
Ale za to ptaszek jest wolny.
Co Tomek powiesz o robocie? Fajnie się grało?
Nie, za krótkie.
Wiesz, jak chcesz więcej grać robotem, to proszę bardzo. A w Sonic Adventure 2 podobne poziomy są do robota.
Wolę Terrarię. Chłopciak, co ty tutaj robisz? Ta, nie pozwoliłem ci. A musisz tak mówić?
Oh yeah.
Oje. Teraz poza nagraniem muszę powiedzieć N-word.
No.
<gasps> Hubert mówi! To nie ja, to Hubert!
Na szczęście nie było go słychać.
Nie słychać nawet tego na odcinku chyba. <laughs> Huberta nie słychać. Walić krzesłem to umiesz. Walnij krzesło, jak jesteś gejem.
Yes.
No i nie wali. Aj, wygrałem. Pane przez Sonic Team! Kreatywne! Licytowane przez Sega.
Wiesz, że to jest szósty raz, kiedy oglądamy te napisy? I będzie jeszcze siódmy raz?
Szkoda.
Zawsze oglądam napisy.
Nie mogło być inaczej. Fajnie, że mnie nie było na odcinkach innych.
Bo ja kocham napisy.
Finn! Finn and Jake.
To piękne.
Nie. 50! Woo! Jeszcze 100 potrzeba. Jak jest?
Jak ten różowy to dziewczyna, czyli czerwony robot.
Nie każdy różowy kolor to dziewczyna, Emil.
Tak, to prawda.
Sonic Team. No to idź.
Bye bye. Do następnego odcinka.
A to nie jest koniec?
A właśnie, pokażę jeszcze jedną rzecz. Włącz Tomek start.
Jaki tab?
Start. I pojawiła się nowa postać. Ale nie ten guzik wcisnąłem.
<laughs>
Select your character.
Omega. To będzie w kolejnym odcinku. Finał będzie.
Kto nie będzie grał? Ciekawe.
Do następnego odcinka.
Wojtek!
Yo! Ja będę grać.
Wojtek!